Witajcie w mojej szafie. Dziś porozmawiam sobie z Wami o kwestiach bezpieczeństwa, czy może nadmiernego bezpieczeństwa, to już Wy ocenicie. Mam nadzieję, że też jakimiś ciekawymi historiami się ze mną podzielicie. Ja podzielę się dwiema takimi anegdotami. W sumie nie wiem, czemu je ze sobą połączyłem, no ale one są mocno związane z bezpieczeństwem, czy też przesadnym bezpieczeństwem, jak może ocenicie, właśnie na strzelnicy. I jako modelowy kawaler do naszej pierwszej anegdotki posłuży nam Glock. Mój ulubiony Glock. I teraz popatrzcie, co ja zrobiłem. Wziąłem tego Glocka i ktoś być może oburzył się teraz, wyrywa sobie włosy z głowy, bo jak to? Przecież tu jest podpięty magazynek. I ty tak tutaj składujesz tą broń, tak ją przytrzymujesz z magazynkiem? Otóż, moi drodzy, według przepisów ja mam taką możliwość, mogę sobie trzymać broń z magazynkiem. Ktoś powie, no może to jest legalne, ale jakże nieodpowiedzialne. No i tutaj też się nie zgodzę, podwójnie bym się z tym nie zgodził. Ale to jest chyba temat na inny temat. Co mam na swoje usprawiedliwienie dla tych wszystkich oburzonych, to jest to, że zawsze za każdym razem, gdy biorę broń do ręki, przed chwilą też to robiłem, robię to bardzo często, to zawsze wręcz automatycznie działa coś takiego. Sprawdzam magazynek, ale to jeszcze nie wszystko i wy pewnie też to wiecie, być może też to robicie, i sprawdzam komorę nabojową. Czy tu jest pusto? Czy tu jest pusto? Owszem, puściutko, zobaczcie, puściutko. I teraz można by powiedzieć na 99,9%, że broń jest bezpieczna. Zawsze gdzieś tam magicznie, nie wiem sam, co by się mogło stać, żeby ona z takiej konfiguracji, gdzie jest pusta komora, gdzie nie ma magazynka, żeby ona mogła wystrzelić. I na większości strzelnic będzie wymagane, żeby to właśnie w takim zestawieniu, czyli zamek w tylnym położeniu, broń była odkładana. I prowadzący strzelanie teoretycznie po każdej serii strzałów, gdzie tam mamy podejście do tarczy, jeżeli to nie jest zautomatyzowane, to powinni sprawdzać nam komorę. Tak przynajmniej było na kursie. A w praktyce to słyszałem od kolegi, że różnie to bywa. No i tu zaczyna się moja historia z pewną strzelnicą. Spotkałem się z tym po raz pierwszy. Już kilka razy byłem na strzelnicy, może ze 2, 3. I na tych strzelnicach, na których byłem, to tego nie było. Ale może u Ciebie na strzelnicy to jest, więc mi opowiesz. Otóż i ostatecznie na tą strzelnicę nie poszedłem, ale bynajmniej nie z tego powodu. Wskaźnik bezpieczeństwa, właściwie żyłka, tak wygląda jak żyłka, no ale w praktyce to jest wskaźnik bezpieczeństwa, czyli wszyscy strzelający, którzy mieli egzamin, zwłaszcza chyba w PZSS, czyli pozwolenie do celów sportowych, wiedzą, że to jest nieodzowny element egzaminu i w takim oto zestawieniu musi być odłożona broń. Jeżeli odłożymy bez tego, to tak mówią, tak straszą, egzamin niezdany. Więc teraz broń jest bezpieczna. Nawet jakbyśmy mieli wpięty magazynek i nawet jakby ten zamek nam po prostu spadł, gdybyśmy go zwolnili, no to strzał. Chociaż pewnie tutaj jakiś inżynier wypowie się, że no jednak by się dało, jednak jest taka możliwość. Ja nie wiem, ja tylko teoretyzuję. To, co mi powiedzieli gdzieś tam na różnych mądrych kursach. I szczerze zachęcam Cię do tego, jeżeli masz coś w tej kwestii do powiedzenia w sekcji komentarzy, to śmiało. No i wracając do tej mojej historii, której chyba na dobre nie zacząłem, zadzwoniłem kiedyś do pewnej strzelnicy, która bardzo mocno forsowała to, że musi być wskaźnik bezpieczeństwa. Do każdej broni, którą tam ze sobą wnoszę, to muszę mieć wskaźnik bezpieczeństwa i bez tego wskaźnika bezpieczeństwa nie mogę odłożyć broni. I tutaj pytanie do Was, co o tym myślicie i jak to bywa w praktyce w Waszych przypadkach i w Waszych historiach? Czy to jest przesadne bezpieczeństwo, czy to jest po prostu bezpieczeństwo, czy jak ktoś kiedyś napisał w sekcji komentarzy, to już trochę zabiera radość z zabawy, z tego całego strzelania, bo co by było następne? Przyspawanie tej broni do jakiegoś statywu czy łańcuchy przechodzące tutaj przez kapłąk, żebyśmy nie mogli nią manipulować w żaden sposób, tylko pod takim kątem 15 stopni. Dajcie znać, co o tym myślicie, no bo z jednej strony tak na pierwszy rzut oka i ucha można by powiedzieć, no trochę przesada. Faktycznie to już jest trochę przesada, przecież wystarczyłoby coś takiego. Pusta komora, odkładamy sobie to na stole. No ale z drugiej strony ja staram się rozumieć, że jeżeli mamy tego prowadzącego strzelanie, który jest odpowiedzialny za tam daną grupę osób, które strzelają, to łatwiej jest mu przejść po stanowiskach, zobaczyć, że wszystkie te bronie, które leżą sobie na stanowiskach, że one mają ten wskaźnik bezpieczeństwa, niż gdyby miał do każdej podchodzić, zaglądać czy prosić o okazanie tej komory. Więc jestem w stanie to zrozumieć. Nie mówię, że gdzieś tam bym super optował za tą opcją i jak strzelnica nie ma takich standardów bezpieczeństwa, to do niej nie pójdę, ale staram się rozumieć. Natomiast co Wy o tym myślicie? Czy to jest przesada? Czy to jest takie zbytnie niańczenie się z bronią i to już nie daje frajdy ze strzelania? Tak jak wspomniałem, na tę akurat strzelnicę ostatecznie nie poszedłem, właściwie nie pojechałem i nie dlatego, że mieli taki akurat wymóg bezpieczeństwa. Tam było czuć taką niechęć ogólnie. Tak jak jesteś nie stąd, jesteś nie z naszego klubu, jeszcze chcesz tam coś nagrywać, to nie, nie, nie. Poza tym różnie to bywa na przykład z kwestiami honorowania lub też niehonorowania prowadzących strzelanie. To kolejna ciekawa rzecz, kolejny temat, o którym można by porozmawiać, bo to nie jest tak, że zrobisz sobie tego prowadzącego strzelanie. Jeżeli ktoś nie wie, czym jest ten prowadzący strzelanie, to uprawnienie tutaj postaram się dorzucić dosłownie w dwóch, trzech słowach, bardzo dużym uogólnieniu. Możesz po prostu prowadzić strzelanie, możesz samodzielnie iść na strzelnicę, czy też możesz zabrać wtedy swoją żonę, dziewczynę, kolegę na strzelnicę i możecie być tylko wy na tej strzelnicy, jeżeli oczywiście właściciel, zarządca tego obiektu się na takie coś zgadza, jest to w regulaminie. W praktyce wygląda to bardzo różnie. Są takie strzelnice, które w ogóle tego nie honorują. One mówią, i tak musi być od nas pracownik, choćbyś miał uprawnienia prowadzącego strzelanie wszystkich możliwych instruktorów, wszystkich dostępnych organizacji, to my i tak musimy dać swojego człowieka. A są takie strzelnice, które nawet tego nie weryfikują i po prostu wchodzimy sobie tam. Mam wrażenie, że nawet jakbyśmy poszli z ulicy i pierwszy raz mieli broń w rękach, to oni by też machnęli na to ręką, a strzelaj se pan, co nas to obchodzi. I tutaj też co strzelnica, to zasady, ale tak jak w poprzednim przypadku rozumiem, no bo każdy ma to swoje poletko i każdy sobie tam dba, żeby było bezpiecznie, fajnie i miło na różne sposoby. Jeszcze tą historię, nie historię, właściwie takie trochę do Was pytanie, chciałbym zakończyć jedną anegdotką. Otóż pewnego razu poszedłem sobie na strzelnicę z żołnierzem.
To nie jakiś tam byle jaki żołnierz, tam powiedzmy coś niecoś potrafi, coś tam w życiu postrzelał i w sumie był to chyba jeden z jego pierwszych razów na strzelnicy komercyjnej, przynajmniej nie mówił, że jest tam jakimś stałym bywalcem salonów strzelnicowych, bo dało się wyczuć od niego bardzo duże zaskoczenie tym, jakie w ogóle są zasady bezpieczeństwa na strzelnicach. On z tą bronią, moim zdaniem, osoby tak spaczonej właśnie tym bezpieczeństwem strzelnicowym, co nie mówię, że jest minusem, raczej podkreślam to jako plus, to w moich oczach ten człowiek obchodził się z bronią bardzo frywolnie. On tam nie oddawał jakichś strzałów kontrolnych, jakichś kątów też specjalnie nie zachowywał. No może tam o ten palec na spuście pewnie im mówili, że można przypadkowy strzał oddać, ale jakoś przesadnie tego nie było. On wręcz dziwił się, że tam niektórzy stosują jakieś te wskaźniki bezpieczeństwa, jakieś odkładanie broni bez magazynka, ze sprawdzaniem komory, z oddawaniem strzałów kontrolnych. Nic takiego u nich nie było. Więc zobaczcie, co środowisko, to podejście do broni nieco inne. Ja uważam, gdybym miał tak podsumować jakoś ten odcinek, że jakieś te zasady, nawet jeżeli one są głupie, to lepiej tu nie zdawać się na prawo Murphy'ego, czyli jak coś ma się spierniczyć, to się spierniczy. I wszystkie takie rzeczy, które mogą eliminować potencjalny błąd i wypadek, warto sobie odhaczyć punkt po punkcie, czyli wyjęcie tego magazynka, sprawdzenie komory i to już jest 99% sukcesu w kwestii bezpieczeństwa moim zdaniem. No a jakie Ty masz zdanie w tej kwestii? Zachęcam Cię do skomentowania. Czy jesteś tutaj bardziej liberałem, czy może konserwatystą, ale w sumie co jest co? Po prostu daj znać, co Ty myślisz. Pozdrawiam Cię serdecznie. Jeżeli lubisz tak sobie czasem o broni luźno pogadać, czy też posłuchać, to zachęcam do śledzenia mnie, do subskrypcji i do zostania ze mną dłużej, a przede wszystkim do zobaczenia na strzelnicy. Cześć!